Siemaneczko, z tej strony Pax, mamy piątego września i mam nadzieję, że dzień rozpoczęliście od wielkich uśmiechów, a jeżeli tak się stało, to bardzo dobrze, bo mamy dzisiaj super mega Ewangelię, która daje dużo radości. Dużo radości z tego, że Pan Jezus faktycznie jest i Pan, Pan Jezus faktycznie działa i możemy Go doświadczać. W jaki sposób, co czytamy w dzisiejszej Ewangelii? No dzisiaj czytamy o uzdrowieniu, o tym, że Pan Jezus zabrał osobę, która nie słyszy i nie mówi, na bok i ją uzdrowił. Czyli mocą Bożą zrobił tak, że osoba, która nie słyszała i nie mówiła, zaczęła mówić i zaczęła słyszeć. I zobaczcie, co się dzieje w Ewangelii. W Ewangelii ta osoba, która, ten głuchoniemy, który nie słyszał i nie mówił, który został wzięty gdzieś na bok, bo Pan Jezus chciał z nim indywidualnie mieć relację, indywidualnie z nim porozmawiać, bo na pewno też rozmawiali, ta osoba tak bardzo się cieszy z tego, że została uzdrowiona, że im bardziej Pan Jezus mówił, żeby ta osoba nie mówiła dookoła, że została uzdrowiona, tak ta osoba jeszcze bardziej po prostu się cieszyła i wszystkim rozgłaszała to, że Pan Jezus uzdrowił ją, że dzięki niemu odzyskała słuch i odzyskała mowę. I słuchajcie, czego uczy nas ta dzisiejsza Ewangelia? Myślę, że uczy nas takiego zaufania, takiego, takiego bycia dzieckiem właśnie. Dlatego, że wiecie, no my dorośli yy, bardzo często mamy tak, że jak ktoś nam mówi, żeby yy, coś zrobić albo czegoś nie robić, to my nie chcemy słuchać za bardzo. Dlatego, że wydaje nam się, że my sami doskonale wiemy, co mamy robić, a czego mamy nie robić. A dzieci są tak super, zresztą mój Ignaś jest tak super, że jak ja mu powiem, słuchaj stary, chodź, pójdziemy, zrobimy coś, chodź, yy, proszę, zrób to, zrób to, albo nie rób tego, nie rób tego. I to wszystko mówię mu z miłości. To on słucha, on się nie zastanawia nad tym, yy, czy ma to zrobić, czy ma tego nie robić, tylko jeżeli tata albo mama powie, nie rób tego, albo rób to, no to Ignaś bez zastanowienia to robi. I Pan Bóg, Pan Jezus oczekują od nas tego, żebyśmy byli właśnie jak dzieci, żebyśmy, żebyśmy nie zastanawiali się nad tym, co wszyscy dookoła mówią, tylko żebyśmy szli za tym, co mówi Pan Bóg. A Pan Bóg mówi, Pan Jezus mówi, jeżeli będziecie moimi uczniami, ręce kłaść będziecie na chorych, a oni będą uzdrawiani. I słuchajcie, mamy robić to, co Pan Jezus, nie? W sensie mamy czytać Pismo Święte i zachowywać się tak, jak Pan Jezus by się zachował. Czyli przekładając tą Ewangelię na nasze życie, przekładając to na to, co, czego możemy dzisiaj doświadczyć. Mamy się wpatrzeć w tą sytuację, w to, jak Pan Jezus uzdrowił tą osobę, nie, która była głuchoniema, i my mamy iść za tym takim wezwaniem do tego, żeby modlić się za innych. Jak to możecie zrobić w praktyce? Jak możecie brać z Pana Jezusa przykład? No możecie to zrobić w taki sposób, że na przykład, jeżeli zobaczycie, że yy, na przykład mamę, tatę albo kogoś znajomego boli głowa, <clears throat> boli ręka, boli gardło, to możecie po prostu postarać się <clears throat> zrobić tak jak Pan Jezus. Czyli jak podchodzicie do takiej osoby i mówicie: sorry, pomodlę się za ciebie. Kładziecie rękę na to miejsce, które boli i szybko się modlicie. Panie Jezu, prosimy Cię, żeby, proszę Cię, żeby to miejsce zostało uzdrowione. Tak jak Ty to robiłeś dwa tysiące lat temu, tak jak Ty to robisz na różnych modlitwach, tak proszę Cię, Panie Jezu, żeby to miejsce zostało uzdrowione. I jeżeli taka będzie wola Pana Jezusa, jeżeli taka będzie wola Boża, żebyście doświadczyli wtedy uzdrowienia, tak jak wydarzyło się to, um, wydarzyło się to między Panem Jezusem a głuchoniemym, to z pewnością tego doświadczycie. I wtedy będziecie pewnie się cieszyć, będziecie się radować, będziecie skakać dookoła i wariować, że je, doświadczyliśmy działania Pana Jezusa. Bo to się dzieje. Bo tego możecie doświadczać, tego możemy wszyscy doświadczać. Tej mocy Bożej, która jest w nas. I ta Ewangelia nas do tego dzisiaj zachęca. Pokazuje nam przykład tego, jak Pan Jezus uzdrowił osobę. Jak Pan Jezus dokonał cudu. I Pan Jezus potem mówi, no nie w tej Ewangelii oczywiście, ale potem mówi, żebyśmy brali z Niego przykład. Więc jeżeli mamy Pana Jezusa i mamy brać z Niego przykład, no to naprawdę nie pozostaje nam nic innego, jak modlić się za siebie, uśmiechać się od ucha do ucha i głosić chwałę Bożą i radować się tym, że nasz Pan Jezus jest i działa. Dobrej niedzieli Wam życzę. Pa!